Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj cofamy się do pamiętnego 1957 roku, kiedy Polska zmierzyła się ze Związkiem Radzieckim i wygrała 2-1 w meczu, który miał znaczenie wykraczające daleko poza sport. To był moment narodowej dumy, a w tle tej piłkarskiej historii kryło się coś więcej. Zostańcie z nami, a opowiemy wam o wielkiej symbolice, polityce i wyjątkowej atmosferze tego dnia. Polska w tamtych czasach była naznaczona wojennymi ranami i terrorem stalinowskim, a niemal każda rodzina doświadczyła strat. Choć głośno nie mówiono o tragicznych przeżyciach związanych z dominacją radziecką, mecz z ich drużyną piłkarską stał się szansą na wyrażenie dumy narodowej. Oficjalny program meczu, rozdawany kibicom na trybunach, w doskonały sposób ilustruje ówczesne realia polityczne i wymuszoną przyjaźń z Rosjanami. Jak zapisano we wstępie broszury, sportowe kontakty obu naszych krajów cechowała zawsze serdeczna przyjaźń i cieszymy się, że mamy okazję jeszcze raz dać jej świadectwo. Pragniemy oczywiście uzyskać w spotkaniu jak najkorzystniejszy wynik, ale jest również naszym dążeniem zrewanżowanie się sportowcom radzieckim za ich niezwykłą gościnność i troskliwość, z jaką spotykaliśmy się wielokrotnie podczas pobytu w ZSRR. Taki ton propagandowy dobrze ukazuje, jak silne było podporządkowanie Polski wobec Wielkiego Brata. Polscy zawodnicy mieli głęboko osobiste powody, by ten mecz potraktować jako coś więcej niż tylko sportową rywalizację. Gerard Cieślik, który cudem uniknął łagrów, i Edward Szymkowiak, którego ojciec został zamordowany w Katyniu, doskonale rozumieli, co to zwycięstwo znaczy dla polskich kibiców. Dla nich była to prawdziwa walka o honor i pamięć. Gdy Cieślik zdobywał bramki, trybuny szalały, kibice wbiegali na murawę, by wyrazić swój zachwyt. Piłkarzy całowano, zdzierano z nich stroje, a po meczu, kiedy zawodnicy przebywali pod prysznicami, nawet próbowano umyć im nogi. Takiej euforii polska piłka nożna chyba nigdy wcześniej ani później nie doświadczyła. Dzięki odwilży politycznej ówczesne gazety mogły pisać o meczu w swobodny sposób, bez cenzury. Wygrana miała wymiar nie tylko sportowy, ale także symboliczny. Stała się swego rodzaju rewanżem za doznane krzywdy. Pierwsza bramka dla Polski. Gra trwała już dobrą chwilę, a polscy zawodnicy budowali presję na przeciwnikach. Wtedy właśnie miała miejsce akcja, która przeszła do historii polskiego futbolu. Prawą stroną pędził Gawlik, a następnie podał piłkę do Brychczego. Brychczy, mimo asysty radzieckiego obrońcy Netty, odegrał ją do Kępnego na skrzydle. Kępny wrzucił piłkę w pole karne, a Cieślik, jak wytrawny snajper, znalazł się na odpowiednim miejscu. Z kilku metrów oddał strzał, który minął legendarnego radzieckiego bramkarza Lwa Jaszyna. Piłka wpadła nisko do bramki po prawej stronie. Stadion eksplodował. Polska, gol. Druga bramka. Cieślik znów uderza. Po przerwie, 5 minut od wznowienia gry, nadszedł moment, który wbił radziecką drużynę w ziemię. Akcja zaczęła się od prostopadłego podania Cieślika do Brychczego, który natychmiast ściągnął do siebie obrońcę Kuzniecowa. W jednej chwili minął rywala, a następnie posłał piłkę miękko nad pole karne. Maslenkin próbował przeciąć podanie, ale Cieślik uprzedził wszystkich. Wyskoczył i głową uderzył piłkę w lewy róg bramki.
Gol dla Polski! Kibice oszaleli. Odpowiedź radzieckich ciemiężycieli. Bramka Iwanowa. Radziecka drużyna, choć zaskoczona dwubramkowym prowadzeniem Polski, walczyła do końca. W końcówce meczu Walentin Iwanow zdołał zdobyć honorowego gola. W końcowej minucie przebijał się przez polską obronę i ostatecznie strzałem pokonał bramkarza Szymkowiaka. Mimo tej straty euforia polskich kibiców trwała, a końcowy gwizdek przypieczętował nasze zwycięstwo. Polska 2, Rosjanie 1. Tak relacjonowano ten mecz. Koncert gry, piłka wędrowała od nogi do nogi, zawodnicy radzieccy są wyraźnie załamani. Polscy piłkarze ogrywają ich, jak chcą. Andrzej Lewandowski. Trybuna Ludu, 21 października 1957 roku. Ten mecz zapisał się złotymi zgłoskami w historii polskiego futbolu. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym niesamowitym spotkaniu.